Ajax po dobrym w moim odczuciu meczu pokonał Willem dwa dwa do jednego na wyjeździe. No i już naprawdę cuda niewidy muszą się wydarzyć, żeby mistrzostwo nie powędrowało do Amsterdamu w tym sezonie. Chociaż to gospodarze z Tilburga prowadzili w tym meczu i z takim wynikiem schodzili na przerwę i po przerwie też całkiem nieźle się i całkiem długo się bronili, ale kurczę, no Ajax miał przygniatającą przewagę w tym meczu. Mm, klasycznie, jeżeli nie jest się naprawdę spektakularną drużyną, to bardzo trudno jest sobie radzić z głęboko broniącym rywalem i dlatego też Ajaxowi bardzo długo nie szło w tym kontekście. Dopiero wejście Wouta Weghorsta coś ruszyło w tym temacie i pojawiły się dwie bramki, ale no to był dużo lepszy mecz Ajaxu niż większość innych w lidze w tym sezonie, takie odnoszę wrażenie. Wynik taki sam jak zawsze w zasadzie, czyli niezbyt imponujące zwycięstwo, ale, ale wyglądało to całkiem spoko. Imponuje absolutnie Josip Šutalo, który jest po prostu potworem w bieżących rozgrywkach Ligi Holenderskiej. Całkowicie zdominował tyły, miał też parę momentów, że wychodził do przodu i robił to dobrze. Poza tym z kolejnym udziałem z ławki Edvardsen, który jest dobrym transferem, po prostu. To jest lewoskrzydłowy, który ma odpowiednie podejście, który godzi się ze swoją rolą, że nie jest Miką Hotsem i nie ma abonamentu na wyjściową jedenastkę, no i bardzo regularnie, regularniej od Belga zalicza też udziały przy bramkach, teraz akurat gola strzelił. No, czego więcej chcieć od rezerwowego skrzydłowego? Chyba, chyba niczego tak naprawdę. Ma fajny timing Norweg i to jest coś, co jest bardzo przydatne <laughs> dla piłkarzy w ataku. Dobrze widzieć, że to ma. No i Wout Weghorst strzelił kapciowego gola, ale miał też udział trochę, powiedzmy, przy tym pierwszym golu. No fajnie, że jest zdrowy, bo może i gra wygląda płynniej z Brobbeyem w składzie, ale Wout Weghorst potrafi cokolwiek z piłką zrobić w temacie umieszczania jej w siatce. No nie jest to atut Briana Brobbeya, który dzisiaj znowu niczego nie strzelił, chociaż też trzeba mu oddać, że żadnej spektakularnej sytuacji nie miał, także czepiał się jakoś mega mocno nie będę. No i tyle. dziewięć punktów przewagi, pięć kolejek ligowych do końca. No mam wrażenie, że nawet gdyby Farioli teraz zrezygnował i ja bym został trenerem Ajaxu, to nawet ja bym tego nie zmarnował. Wykorzystałbym swoje doświadczenie z Football Managera sprzed lat. Yy, no. No, naprawdę. Bardzo trudno się tutaj spodziewać, że Ajax, no, choćby chciał, to żeby to mistrzostwo stracił. I bardzo dobrze, tak ma być.